O, w końcu się rozpogodziło trochę. Miejmy nadzieję, że dzisiaj nie będzie padać. I się nie zmoknie na dźwigu. Na razie pogoda ładna. No i mamy kibel na A jeden. Kurde. Korek jak cholera, podobno jakaś ropa się wylała z dużego. I cała autostrada jest zamknięta, tam niby jest poprowadzony objazd przez... Tutaj trzeba zjechać na miasto. Przez miasto to objechać, ale to... Jak wszystko, wszystkie te auta mają zjechać na zjazd, to tutaj będzie z godzina lekko stania, jak nie lepiej. Także dzisiaj uwalony. Ale nic, no trudno, nic nie zrobimy.
Gdzieś to musiało przed chwilą się stać, bo nic na radiu nie mówili. Zobaczymy, ile czasu zajmie. Siódma, siódma jeden. Zobaczymy, o której wyjedziemy z tego korka. No to kurde postoję. Nic nie jedzie, nic się nie rusza. Kibel niezły. A na C B Radiu bardzo interesująca rozmowa, tylko niewiele rozumiem z niej. Aha, rozumiem. Okej, okej. Czyli za chwilę będziemy jechać. <laughs> W co wątpię. Już godzina stoję i ujechałem pięćdziesiąt metrów. Kurde no. Tam grubo podobno, tam gdzieś ropa się rozlała. Drugi wpadł gdzieś, na, wjechał na tą ropę, wpadł w poślizg i uderzył w kogoś. Tak, tak na radiu gadali. I najpierw tych, co już przejechali zjazd, to zawrócili pod prąd, wrócili się do zjazdu i puszczają ich, dopiero później będą nas tutaj puszczać. Także jeszcze stoimy i pewnie postoimy długo. Bardzo długo. Ja mam do zjazdu około kilometr. No ale biorąc pod uwagę, że w godzinę przejechałem pięćdziesiąt metrów, no, no to może być trochę długo. A już prawie w pół do dziewiątej. A my dalej stoimy. Teraz gdzieś tam się ruszyły jakieś auta, ciekawe. Ile ujedziemy? dziesięć metrów, piętnaście. Masakra, ale nic. Zobaczymy. Jesteście świadkami, ile ujedziemy. No, już pojechamy. Ja pierniczę, no to tyle ujechaliśmy. I tak średnio co trzydzieści minut tyle się podje- podjeżdżało. Także nie za dużo tego. Więc stoimy dalej. No powiem wam tak, że sytuacja jest tak kiepska. Tam rozlała się ropa i wszystkie samochody, które dojechały do tego miejsca, gdzie ta ropa się rozlała, no to policja zawróciła pod prąd do zjazdu. Tak ich zawrócili pod prąd do zjazdu, że, za, że zrobili korek Yy, tutaj znowu podjedziemy parę metrów. Że zrobili korek yy, tym, tymi samochodami pod prąd. I teraz tak, my stoimy w stronę yy, tam Ostrawy w korku i tych, co zawrócili pod prąd, też stoją w korku. Tamci już podobno nawet tam kończą te sprzątanie tej ropy, no ale co z tego, jak nawet jak posprzątają, umyją tą drogę, to i tak ruch nie pójdzie, no bo, no bo <laughs> auta stoją pod prąd i zakorkowane jest wszystko. Także w dwie strony jest kibel i zobaczymy. No teraz jest godzina za piętnaście dziewiąta. No ja tu stoję od za piętnaście siódma. Dwie godzinki. Nawet ponad dwie godzinki, chyba to od pół do siódmej chyba jakoś tak stanąłem. Także masakra jest, po prostu jest masakra. Zamiast, nie wiem, ja tam nie chcę się wymądrzać, ale zamiast ustawić radiowóz, tam parę kilometrów wcześniej był zjazd, tam ustawić radiowóz, zamknąć tą drogę tutaj, żeby już te auta nie jechały. Wtedy dopiero tamte samochody zawrócić pod ten prąd, żeby sobie dojechały do zjazdu i zjechały. I tak po, trochę puścić z tamtej strony, trochę puścić z tej strony, który, którzy by jeszcze dojechali do tego zjazdu. Tam już byłby zjazd zablokowany, puszczaliby w jakieś alternatywne drogi, drogi, to może by to jakoś rozładowali. A teraz to, to ja nie wiem, czy tutaj do południa yy, w ogóle to się ruszy. Ja to jeszcze może do południa przejadę, bo ja mam teraz dosłownie trzysta metrów do tego zjazdu, aczkolwiek ten zjazd jest zablokowany, cała ta droga alternatywna, tam siedemdziesiąt osiem numer drogi też jest zablokowany. No ale powiedzmy, że może jeszcze z godzinę, półtorej stąd wyjadę. Ale ci, co stoją za mną, no to <laughs> ja sobie tam nie wyobrażam, ci, co tam są dwa trzy kilometry za mną. Ja przejechałem teraz przez ponad dwie godziny, to może przejechałem kilometr, poważnie, no, nawet nie kilometr, nie wiem, czy przejechałem pięćset sześćset metrów, kurde. Także, no ja nie, nie wiem, jak oni z tego wybrną, bo tak jak mówię, mogli zablokować zjazd, puszczać samochody na, na zjazd tam trochę yy, na, na dziewięć czwórkę. Wtedy mogliby sobie te samochody tutaj przepuszczać. A tak to tam nikogo nie ma, wszystko opuszczali cały czas, całe, wszystkie auta normalnie sobie szły na, autostra- na autostradę na Ostrawę, aż dojechali do kotła. A tamci, którzy dojechali do tej rozlanej ropy, zostali zawróceni i jadą pod prąd. No i oczywiście też jest kibel tam, także w dwie strony jest zakorkowane. Zajebiście.
Jakoś to kurwa szło, a teraz przyjechali i chuj stoją i tu i tu.
To za Tuska już by poszło.
<laughs> Za Tuska już by poszło. Teraz będzie wojna zaraz, bo zaczął ktoś politykę.
Ile tam jakiś był wypadek, to tam
Za dwadzieścia dziesiąta dochodzi. Teraz zaczęło się trochę ruszać. Nie wiem, tam już ci, co zawrócili, jechali pod prąd, to już tam udrożnili ten ruch. Ale mówią na radiu, że tam już kurde posprzątali tą drogę, już tam można jechać. No ale gdzieś dalej tutaj trzymają i dalej nie puszczają na autostradę, dalej puszczają wszystkich na zjazd. A, no a co za tym idzie, dalej tutaj się będzie korkować, no ale już jestem blisko, dwieście metrów do zjazdu.
Więc nie mam tak daleko. Może za chwilę się uda w końcu to przejechać. Kurde, tyle godzin. Ponad no, trzy godziny. Dobrze mówię? Ósma, dziewiąta, dziesiąta, trzy godziny stoję, no. Trudno się mówi. Jakoś jeszcze ten kawałek dojechać do tego zjazdu, już później pójdzie. Mam nadzieję. Tam jeszcze tam dalej się korkuje trochę, no ale powoli może ten korek się rozgoni. Za osiem dziesiąta mamy zjazd. Ale tam i tak wszystko stoi. Mimo że się zjedzie z tej autostrady, to wiadomo jak to na krajówkę wszystko pchają z autostrady, to ona też będzie stać. Może do jedenastej uda się do lasu dojechać. Rozpogodziło się, to i wiatrak zaczął działać. Się kręci. Ja już mam zjazd, ale tam dalej sznur auto. Ale dzisiaj dzień. Jeden kurs się zrobi. No ale nic. Trudno, bywa. Bywa i tak. Ale powiem wam, już kilka lat nie stałem w takim korku. Już udało się gdzieś ominąć. No ale dzisiaj się nie udało. Dobry! Co ty? No w końcu w lesie. Od godziny wyjechałem o godzinie szóstej piętnaście, a jest godzina jest godzina dziesiąta. O, złapiesz. Dziesiąta pięćdziesiąt. Godzina dziesiąta pięćdziesiąt od szóstej dwadzieścia. Normalnie tutaj jadę tak maks godzinę piętnaście. No powiedzmy. Także Trochę zaszło dzisiaj, ale zaraz załadujemy i wracamy na tartak. Dzisiaj tylko jeden kurs będzie zrobiony. No i mamy drewienko. Ja mam brać e, z białymi kropkami. Drewno. Białe kropki tutaj nie ma. Może tu będą. O, to tam są, no. Dobra, musimy się obrócić. Będziemy ładować.
No, załadowane. Można jechać na zakład. Kurde, tutaj ta dziewięć czwórka też jest objazd, bo tam jest droga zamknięta dla dużych. Muszę jechać przez takie wioski, kurde, tak normalnie bym sobie moment zajechało, czy może nie taki moment, ale... No ale tak w miarę szybko, to muszę to objechać, to mi zejdzie czasowo trochę przez te wiochy, tam się nie pogoni. No ale nic, jedziemy. Dzisiaj taki dzień, że jeden kurs cały dzień. O, w pół do drugiej, trzynasta trzydzieści dokładnie udało się dojechać na firmę. Rozładunek i uciekamy do domu. I tak oto kończy się kolejny dzień mojej pracy.